Witajcie, z tej strony blackduck i dzisiaj gramy z widzem 1 na 1 pojazdy do czwartego poziomu. My weźmiemy sobie Su-37, który nadaje się perfekcyjnie do takich zadań, oraz T-34 w zapasie w razie czego. Gramy bez kapowania punktów. Jeżeli chcecie kiedyś zagrać w przyszłości wspólnie, pamiętajcie, aby dołączyć na Discorda. Link znajdziecie w opisie. Jeżeli wam się spodoba taki materiał, to możecie dać łapkę w górę i subskrypcję. Jeżeli sami chcecie zagrać w War Thunder, link też znajdziecie w opisie, a my lecimy. Dobra, a więc najpierw się troszeczkę tutaj przykampimy, zobaczymy, czy on gdzieś może tędy nie będzie jechał. Gdzieś tutaj zmierzał. Zobaczymy, bo pamiętajcie, że ważne jest przy bitwach 1 na 1. Aha, kolega wziął samolot. Chodź tutaj. Dobra, kolegi nie ma. Jest 1-0. Jak widzicie, ważne jest to, żeby właśnie wiedzieć przeciwnika. Czyli on teraz wie, gdzie ja jestem, więc ja muszę złapać lepszą pozycję. Lepszą dla mnie. Tak. Więc zaraz to zrobimy. To musimy się lepiej ustawić troszkę. Zaraz się właśnie troszeczkę przejedziemy. Mi się wydaje, że gdzieś tutaj się mniej więcej zatrzymamy, gdyż muszę wspomnieć, że moje pociski mają chwilowo 87 peny z 10 metrów. Przy 500 to już jest koło 65. Ale dalej, no mniej więcej na tych odległościach, na które będziemy strzelać, to będzie koło... No, może zabraknie mimo wszystko troszeczkę penetracji, no ale tak 70 peny może. Może troszeczkę mniej. Su trzeba w miarę się zbliżyć niestety, żeby dobrze strzelać. A my się tym nie martwimy i lecimy do przodu naszym kochanym pojazdem. Szkoda tylko, że spawnowanie amunicji kosztuje troszkę kredytów, no ale tam nie jest tego wystarczająco dużo, żeby to faktycznie stanowiło jakiś większy problem, większe zagrożenie dla banku mojego. I też ja mam tylko chyba 200 tysięcy. No ale trudno. Trzeba próbować. Dobra, jedziemy. Nie widzę kolegi nigdzie. Więc jedziemy się schowamy tam za skałą. Trzeba poczekać. Okej.
Troszeczkę do przodu możemy podjechać jeszcze. Spróbuję może tutaj na ten skrawek przy mieście podjechać i przy nim się skampić troszkę. I z tego miejsca spróbować go złapać po prostu. On nie leci samolotem kolejnym chyba. Więc jest to raczej pojazd <clears throat> jakimś jedzie. Ale nie widzę zupełnie, gdzie on jest. Więc taktyczny przejazd przez rzekę. I skampimy się tutaj przy mieście. No nie, nie słyszę go chyba. Wydawało mi się tylko. Te ruskie czołgi jak są strasznie głośne. To jest taki spory minus ruskich pojazdów. Mam teraz dobrą pozycję. To, że nie wiem, gdzie on jest do końca. <laughs> Po tym zniszczeniu wysłało mi gifa patrzącego człowieka. Więc w sumie się troszkę nie dziwię, szybka eliminacja nastąpiła. Mam nadzieję, że teraz też tak będzie. Szybka eliminacja jest bardzo ważna. Ale nie wiem, gdzie on jest. Niestety. Niestety nie wiem, gdzie on jest. To mnie troszeczkę martwi. A, bo on może być w wielu miejscach na tej mapie teraz. Nie, wydawało mi się. Nic nie słyszę. No, na razie posiedźmy z wyłączonym silnikiem. Dobra, kolega pyta się, gdzie jestem. Dobra, włączamy silnik i jedziemy stąd.
Na razie jest 1-1. To jest dobrze dla mnie. Nie wjadę chyba pod tą górkę, co nie? No oczywiście, że nie wjadę. I mój plan się nie powiedzie. No dobra, podjedziemy rzeką w takim razie w kawałek. Bo innej opcji nie mamy chyba. O, ale wolno. Nie podoba się. Uuu, kolega jest gdzieś przede mną. Na D5. Dobra. Dobra, dobra. Kolega jest na D5 mi napisał. Ja mu napisałem, że jestem niedaleko. Więc zobaczymy. Znaczy napisałem mu, że jestem niedaleko, a no w sumie nie jestem jakoś daleko, no nawet niecały kilometr. Tak. Na pytanie brzmi, gdzie on jest. Troszkę duża mapa jak na 1 na 1. Ale może wjedziemy tutaj na górkę. On najpewniej się cofnął po tym, jak mu napisałem, że jestem na A. Jest niedaleko A. O, jest i on. I mamy go. I mamy go ładnie. Złapane. Potężne, potężne działo. Potężne. Może raptem ma 37 mm, ale co z tego, że jest małe? Małe nie oznacza gorsze. A wręcz przeciwnie, może oznaczać lepsze. Dlatego trzeba cisnąć tym pięknym pojazdem. Jakbym brał samolot i mam gotowe pociski HE. Tak, dokładnie OTO. UO 167. UQ? Nie, UO. Dobrze powiedziałem. Spróbuję podjechać. Ważny, dobrze byłoby go złapać od boku, jak będzie jechał T34. Bo od przodu mogę go nie przebić jakoś łatwo. Chyba że będzie to jakoś z bliska.
Włączamy silnik. I skupiamy się na obserwacji. Dałem mu swoje koordynaty. Dałem mu swoje koordynaty. Tak go złapać gdzieś. Zaraz zobaczymy, gdzie się pojawi. 1 na 1 polega w dużej mierze na cierpliwości, czekaniu na przeciwnika. Bo nie wiem, dlaczego teraz w bitwach jest włączony czat. To jest troszkę smutne. Gdzie on jest? Dobra, widzimy się zaraz. Ale są. Wypitalaj! Chyba zabiję mu celowniczego. Dobra. <laughs> Chodź tu, kolego, chodź tu. Wiesz, co się teraz z tobą stanie. Czekaj. A, jeszcze <laughs> działo. Gun barrel. Teraz jedno trafienie w ammo. I drugie trafienie w ammo. Taktycznie. Dwa trafienia w ammo. Dobra, tak więc taktyczna zmiana w mapy. Więc tak się prezentują pierwsze starcie. Lecimy do drugiego. Więc w drugiej bitwie zdecydowaliśmy dodać kilka botów. <laughs> Bardzo ciekawych botów. Nie za wysokiej rangi. <coughs> Tak, żeby było w co trochę postrzelać. Zobaczymy, jak to wyjdzie, ja spróbuję mimo wszystko trochę sflankować i pojechać bardziej bokiem. Zawsze większa szansa na zrobienie większej ilości kill. Więc na plus. Ty mogę drugą stroną objechać, no ale to zobaczymy. Naszym celem będzie trafienie naszego towarzysza, naszego widza. Więc tak, jedziemy, zaraz zobaczymy, czy już czegoś nie widać. Wzięliśmy PTK, wziąłem pełną amunicję, bo troszeczkę lepiej widzieć, aczkolwiek po tym filmie <laughs> widzę sporo na minusie. Sporo na minusie. O, kolega T29, tak, on właśnie ma 7.0 na tych, na amerykańskich i on wziął właśnie to. Więc będzie ciekawie, na pewno będzie ciężko, ale wziąłem naszą najwyższą penetrację możliwości właśnie PTK. Bo tutaj też jest fajne w tym, że nie jest istotna odległość, bo tak czy inaczej może być kill 200 peny, naprawdę wystarcza, szczególnie od boku, jakby jeszcze kogoś złapać. Dlatego wziąłem aż 40 pocisków, bo jeszcze będę musiał uważać na boty. Na zwykłe 1 na 1 o wiele lepiej jest brać małe ilości pocisków, takie serio małe. W stylu, nie wiem, powiedzmy 10, naprawdę wystarcza na takie zwykłe 1 na 1 do zniszczenia. To wam wystarczy z zapasem 10 raczej, a jeżeli gracie na takie, że wiecie, tak jak wcześniej, że ktoś się respi potem, to lepiej jest wziąć koło pocisków, no powiedzmy tak, że tak nie za dużo, tak jakbyście brali normalnie na bitwę. Bo zużyjecie sporo pewnie, ale też nie zużyjecie wszystkich. Tutaj mogę mieć wrażenie, że może zużyję sporo. We wrogiej strefie identyfikacji. Ja nie chciałam, przepraszam, okej. O, pancer.
Танк, 10 часов. Дистанция 700 метров.
700 metrów? Daleko kolega jest. Jest na samym spawnie. I co, i nic nie jechało tędy? Tam coś strzelało. Jest drugi kolega. A tam jest drugi, widzę chyba drugiego, mi się wydaje. No dobra.
Jaka to jest odległość?
9 часов. Дистанция 600 метров.
600, tak.
Попадание!
Dobra, jest trafienie. Coś tam jest gdzieś mniej więcej, ale nie wiem gdzie. Dobra. Wracamy do normalności i szukamy kogoś. Coś strzela w tej okolicy, nie wiem co.
Задний ход! Танк, 11 часов. Дистанция 1000 метров.
Ile metrów? 800. Nie, więcej niż 800. Powiedzmy, że tyle.
Вижу повреждения!
Nawet trafienie. Troszeczkę mniej. 950 może? O, 950 już jest skuteczne.
Вижу повреждения!
To tu czegoś więcej nie ma.
Цель пробита!
Dobra.
Цель уничтожена!
Nasz teammate gdzie poszedł? Gdzie on poszedł? Przepraszam. Się rozłączył chyba. To nie wiem, co się stało. No ale tak. Ja mam nadzieję, że wam się podobało. Wiem, że może taki prosty odcinek, ale nie wiem, jak chcecie, możecie zawsze wy dołączyć na Discorda. Nawet napisać do mnie po prostu, że chcecie 1v1 zrobić. Ja z chęcią z wami zrobię. Nie musicie się o to obawiać. Nie odrzucę was.
Tak więc śmiało piszcie, dołączajcie na Discorda i co? No i my widzimy się w kolejnym materiale.
11 часов. Дистанция 800 метров.
Widzimy się w kolejnym materiale i no co, do kolejnego.